W średnim, żeby nie powiedzieć w szybkim tempie.
Les sont le cas de très nombreux cavaliers.
Powiedziałbym nawet, że oni nie galopują, lecz poruszają się trzytaktowym chodem.
Une allure moyenne, pour ne pas dire rapide. Nous serions tentés de dire qu'il ne galope pas. Non, il se déplace simplement dans une allure à trois temps.
Prawdziwy galop, taki, który zmusza konia do pracy i wpływa na rozwój mięśni zadu, jest wolny.
Le galop, le vrai, celui qui oblige le cheval à travailler et à développer la musculation de son arrière-main, doit être très lent. Tant que le cheval ne pas la bonne implantation, les mains doivent agir en permanence, très vite,
Dopóki koń nie nauczy się chodzić w prawidłowym ustawieniu, ręce muszą nieustannie działać, korygując je lub utrzymując szybkimi, krótkimi ruchami.
par de petites touches, pour corriger ou maintenir la bonne attitude. Au galop, il faut que la nuque demeure le point le plus haut.
W galopie również potylica musi pozostawać najwyższym punktem.
Voici un placé défectueux. Le cavalier va s'efforcer immédiatement de le corriger.
Jeździec spróbuje je natychmiast poprawić. Jeśli koń jest dobrze ustawiony, jest jednocześnie lekki i działania pomocy będą skuteczne.
Si le cheval est bien, il est fatalement mécaniquement parlant léger, et toutes les actions vont agir sur la main.
Natomiast w momencie, gdy potylica przestaje być najwyższym punktem, koń może się oprzeć na wodzach i stawiać opór.
Alors que si la nuque descend, le cheval peut s'appuyer ou offrir soudain des résistances. Regardez,
Spójrzcie.
la nuque descend, hop, action brève de la main pour relever la nuque.
Koń obniża potylicę, krótkie działanie ręki, aby unieść szyję i potylica znów jest najwyższym punktem.
La nuque redevient le point le plus haut. Peu à peu, le cheval prendra l'habitude de conserver en permanence cette attitude.
Powoli koń przyzwyczai się chodzić w takim ustawieniu.
Voici maintenant une autre manière de ramasser un cheval tel que nous l'avons la cassette.
A teraz inny sposób zbierania konia. Tym razem zaczynamy od ustąpienia w potylicy, a następnie będziemy już tylko starali się stopniowo unieść szyję.
Là, on donne la priorité à la cession de nuque et ensuite seulement, on s'efforcera de remonter peu à peu l'encolure. Alors, main très basse, à la hauteur du genou et en fixant la main, car parfois, la tension dans les jambes est tellement forte que le cheval n'est pas appuyé, elle ne résistera pas et bougera.
Trzymamy rękę bardzo nisko, opartą na wysokości kolana, gdyż czasami napór na wodze może być tak silny, że jeśli ręka pozbawiona będzie punktu oparcia, z pewnością się poruszy.
Là, départ au galop, on pousse le cheval par des actions de jambes répétées.
Zagalopowanie, wypychamy konia łydkami. Z początku często ma on tendencję do wieszania się na wodzach, ale poprzez mocniejsze zaangażowanie zadu w następstwie działania łydek stopniowo stanie się lekki.
Souvent, au début, le cheval et grâce à l'augmentation de l'engagement des actions de jambes, peu à peu, le cheval deviendra léger. Quand il sera léger, alors la main va commencer à chercher à manipuler la mâchoire pour obtenir la souplesse.
Wtedy ręka musi próbować grać z pyskiem konia, aby osiągnąć rozluźnienie i miękkość.
Si par hasard, au cours de son travail, le cheval par moment cherche à trop s'appuyer, à trop reposer le poids sur les épaules, ne pas hésiter à un arrêt sec.
Jeśli w czasie pracy koń spróbuje się zbyt mocno opierać na wodzy, przenosząc ciężar ciała na przód, nie należy się wahać przed ostrym zatrzymaniem.
Renvoyer son
Przeniesienie ciężaru na zad.
et on va recommencer.
Zaczynamy od nowa.
Dans un deuxième stade, le cheval restant léger, alors le cavalier va commencer à remonter les mains pour petit à petit, doucement, lentement, remonter tout l'ensemble de l'encolure.
Później, gdy koń będzie lekki, jeździec zacznie podnosić ręce, aby stopniowo, spokojnie, powoli unieść szyję.
Maintenant, les transitions.
Teraz zajmiemy się przejściami.
Procédons chronologiquement. Donc d'abord, apprendre au cheval à allonger son croupe jusqu'à une certaine extension de la Les premiers temps, le cheval ne comprend pas.
Najpierw musimy nauczyć konia stopniowego wydłużania kłusa. Na początku koń nie rozumie i żeby przyspieszyć, przechodzi do galopu, co jest najzupełniej normalne.
Il faut aller plus vite, tout naturellement, il part au galop.
Należy go natychmiast zatrzymać.
L'arrêter immédiatement, repartir.
Ruszamy znowu kłusem.
Ne pas être trop exigeant au départ, un trot moyen.
Początkowo nie możemy być zbyt wymagający. Kłus pośredni.
Bien moyen.
Bardzo dobrze.
Maintenant, nous allons demander un trot plus allongé.
Teraz zażądamy kłusa bardziej wyciągniętego.
Allongement.
Wydłużenie.
On continue.
Jedziemy dalej.
Pas mal. Ah, le cheval est parti.
Nieźle. Koń zagalopował.
Arrête, sec.
Tutaj trzeba szybko zareagować.
À ne pas hésiter.
Ostre zatrzymanie, podniesienie głosu, żeby wyrazić niezadowolenie i przeniesienie ciężaru na zad.
Arrêt sec. Éclat de voix pour manifester la réprobation et report de poids sur les hanches.
Jeszcze jedna próba. Wyciągnięcie.
Nouvel essai. Allongement. Voilà. Si le cheval continue ainsi pendant 20-30 mètres, immédiatement, le ralentir doucement, cette fois-là, en le caressant, en lui manifestant l'approbation du cavalier.
Tak. Jeśli koń przejdzie tak 20-30 metrów, powinniśmy natychmiast zwolnić. Tym razem delikatnie poklepać, manifestując swoje zadowolenie.
Maintenant, nous allons travailler le ralentissement.
Teraz będziemy pracować nad zwolnieniem.
Le cheval est en partie moyen, voilà.
Koń idzie kłusem pośrednim.
L'opposition a été d'abord légère, il a résisté, arrêté.
Przytrzymanie było najpierw delikatne, nie posłuchał. Ostre zatrzymanie, przeniesienie ciężaru na zad.
Report de poids sur les hanches. Recommence.
Zaczynamy od początku. Najpierw kłus lekko wyciągnięty, skracamy.
Trot un peu allongé d'abord, ralentissement, le cheval est venu, mais pas suffisant.
Koń wykonał polecenie, ale nie do końca zadowalająco. Powtarzamy jeszcze raz.
Nouveau, à la fin du mouvement, punition.
Kara. Wyraźne cofnięcie bariery rąk, przeniesienie ciężaru na zad.
Report net de la barrière en arrière et renvoi sur les hanches. Recommençons.
Powtarzamy jeszcze raz.
Là,
Koń zareagował dużo lepiej.
le cheval est venu mieux. Très bien.
Bardzo dobrze.
Le caresser toujours pour lui faire comprendre peu à peu.
Należy go zawsze poklepać, aby powoli zrozumiał, czego od niego oczekujemy.
Allongement, ralentissement.
Wyciągnięcie, skrócenie.
Pas trop.
Nieźle.
Bien.
Dobrze.
Les premiers temps, chaque fois que le cheval revient à son tempo de base, le récompenser.
Na początku za każdym razem, gdy koń powraca do wyjściowego tempa, należy go pochwalić.
Là, vous avez vu manifester la fin du mouvement, il a un peu résisté.
Tutaj znowu ta sama sytuacja. Pod koniec koń trochę się zbuntował, tak więc ostre zatrzymanie, przeniesienie ciężaru na zad i powtarzamy ćwiczenie.
Report. Et nous recommençons. Allongement,
Wyciągnięcie,
ralentissement.
skrócenie.
Un peu mieux.
Trochę lepiej.
Allongement, ralentissement.
Wydłużenie, skrócenie.
Toujours.
Musimy być zawsze bardzo...
Dès qu'il y a la moindre défense du cheval, le sanctionner.
Natychmiast, jeśli tylko pojawi się najmniejszy opór, należy konia ukarać.
Ralentissement, allongement, ralentissement.
Skrócenie, wydłużenie. Skrócenie, lepiej.
Mieux, les hanches sont un peu abaissées.
Zad jest lekko obniżony.
Ralentissement.
Skrócenie.
Le cheval commence derrière.
Koń zaczyna pracować zadem.
Plus
Im bardziej rytmicznie koń zaczyna się poruszać, tym wymagania będą większe, a przejścia szybsze.
et surtout le rythme des transitions plus rapide. Nous l'avons déjà fait cette Le travail
Jest to praca o kapitalnym znaczeniu. Chodzi przecież o to, co można by nazwać, używając terminologii motoryzacyjnej, gazem i hamulcem.
qui vous utilise peut appeler l'accélérateur et le frein. Ce travail est réalisé de l'automatisation des mouvements qui est la cible.
Pełne przejście trwa średnio 6 sekund. Jeśli poświęcimy na to ćwiczenie 12 minut dziennie, tylko 12 minut, na przykład ćwicząc 4 razy po 3 minuty, to w sumie da to 120 powtórzeń dziennie.
Une transition complète demande en moyenne, si l'on consacre 12 minutes par jour, 12 minutes, par exemple 4 temps de travail de 3 minutes, à répétition, eh bien, cela fera 120.
W ten sposób w ciągu 20 dni nasz koń przećwiczy wydłużenie i skracanie kłusa 2400 razy.
Et si nous consacrons à ce travail ces 12 minutes seulement 2 jours, le cheval aura allongé et ralenti 2400 fois en 3 semaines.
Zdajecie sobie sprawę, co to oznacza, zarówno jeśli chodzi o wyrabianie odruchów warunkowych, jak i rozwój mięśni zadu?
Comprenez ce que cela signifie, à la fois sur le plan des réflexes conditionnés et aussi sur celui du développement musculaire de l'arrière-main. Peu à peu, à chaque ralentissement, par des actions décontractives, la session du nuque et la mobilité de la mâchoire.
Stopniowo przy każdym skróceniu będziemy wymagali od konia, poprzez rozluźniające działanie ręki, ustąpienia w potylicy i ruchomości szczęki.
Saut en équilibre.
Skok w stałym zrównoważeniu.
Objectif, que le cheval saute sans avoir reporté de poids sur ses épaules au cours de la dernière foulée précédant la battue.
Celem tego ćwiczenia jest nauczenie konia nieprzenoszenia ciężaru na łopatki przy ostatnim fule przed odskokiem.
Il ne faut sauter que lorsque la battue se présente à un emplacement moyen
Należy więc skakać tylko wtedy, kiedy odskok wypadnie nam w średniej odległości od przeszkody, raczej bliżej.
Elle arrive mal haut.
Wypadł źle. Zatrzymać, spokojnie, nienerwowo cofnąć i najechać jeszcze raz.
Calmement, tranquillement, reculer. Nouvelle arrivée, ça se présente mal, haut.
Ponowny najazd. Znowu źle i zaczynamy wszystko od nowa.
Et on recommence.
Nie zapominajmy, że aby koń dobrze nas zrozumiał, nie możemy dopuszczać do skoków, które nie odpowiadają celowi naszej pracy.
N'oubliez pas, bonne compréhension du cheval, il ne faut lui donner que des sauts correspondant à l'objectif du travail réalisé.
Cette fois-ci, est à sa bonne place et immédiatement, comme d'habitude, arrêt bien droit et récréation.
Tym razem odskok wypadł prawidłowo. I od razu jak zwykle zatrzymanie, oczywiście prosto. I odpoczynek.
Vous voyez, le cheval doit faire dans un petit galop assez équilibré sur les hanches et dans la légèreté totale.
Koń musi poruszać się zebranym galopem, zrównoważony i lekki, z zaangażowanym zadem.
Le cavalier contrôle l'équilibrage seulement par une action brève et très légère.
Jeździec kontroluje to zrównoważenie jedynie krótkim, delikatnym działaniem ręki.
On commence
Początkowo skaczemy stacjonaty, następnie niskie oksery.
puis également sur de petits oxers. Par la suite, il s'effectuera sur des obstacles 1,20 m, 1,30 m.
Później będziemy kontynuować ćwiczenie na przeszkodach 1,20 m, 1,30 m.
Et ce travail se poursuivra par la même donner au cheval calme, confiance et style.
Praca ta zajmie nam sporo czasu, ale jest bardzo ważna, gdyż uczy konia spokoju, zaufania i stylu. Spokoju, ponieważ wymagamy od niego jedynie skoków z prawidłowego odskoku.
Calme, parce qu'il lui est demandé de sauter que d'une bonne battuée.
Zaufania, ponieważ w tym zrównoważeniu pokonuje przeszkodę przy minimalnym wysiłku i stylu, gdyż na
Confiance, car dans cet équilibrage, il y a le minimum d'efforts à fournir. Et style,